Cześć. Dziś polecam Ci książkę Firma bez strachu. To książka, którą napisała Amy Edmondson, amerykańska badaczka kultury organizacyjnej. Ja nazywam się Julita Dąbrowska, bardzo lubię czytać książki, a potem o nich opowiadać, a niektóre z nich polecać, tak jak tę Firma bez strachu. To o czym jest ta książka? To jest książka o kulturze organizacyjnej, o tym, dlaczego niektóre firmy odnoszą wielkie sukcesy, są podziwiane, a inne są po prostu przeciętne i właściwie niczym się nie wyróżniają od pozostałych firm na rynku. Co takiego jest w tej kulturze organizacyjnej, że sprawia, że jedne firmy są bardzo innowacyjne, a inne są po prostu przeciętne? I Amy Edmondson tutaj podpowiada, że takim czynnikiem, który ma na to bardzo duży wpływ, jest bezpieczeństwo psychiczne. Może po raz pierwszy spotykasz się z tym określeniem, a jest to określenie na pewien stan w danej organizacji. To jest taki stan, który powoduje, że po pierwsze pracownicy bardzo lubią przychodzić do swojej pracy, nawet jeżeli ona jest bardzo wymagająca i bardzo odpowiedzialna, ale też mają poczucie, że firma wierzy w nich, że darzy ich zaufaniem i w momencie, kiedy podejmą jakąś decyzję, która nie do końca będzie najlepsza, albo popełnią jakiś błąd, to wyciągną z tego wnioski, ale nikt w firmie nie będzie szukał kozła ofiarnego. Łatwo o tym powiedzieć, trochę trudniej to zrobić, szczególnie w Polsce, kiedy mamy bardzo niski poziom zaufania społecznego. Niektóre badania mówią, że ten poziom to jest dziesięć do trzynastu procent, inne, że około dwudziestu procent. Faktem jest, że nie umiemy i nie chcemy obdarzać inne osoby zaufaniem i jesteśmy raczej takim e, narodem, który bardzo często chce kontrolować całą sytuację. Wobec tego, jak można wprowadzić kulturę bezpieczeństwa psychicznego w organizacjach? Amy Edmondson daje wiele tutaj przykładów i dzieli się też swoimi obserwacjami właśnie z badań, które przeprowadzała w amerykańskich firmach, głównie w szpitalach, ale też w firmie Google, czyli w największej firmie I T na świecie. Czego możemy się dowiedzieć z tej książki? No chociażby tego, że bezpieczeństwo psychiczne pojawia się w, w tych małych zespołach. Nie mówimy tutaj o całej organizacji, tylko o tych małych zespołach osób, które ze sobą na co dzień współpracują i które muszą się tak ze sobą dobrze znać, żeby mieć do siebie zaufanie. Zaufanie i wiedzieć, kiedy dana osoba może podejmować decyzję, a kiedy prosi o pomoc, to trzeba tej pomocy szybko jej udzielić.
To bardzo fajna książka, jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak zmienić własną organizację, dlatego polecam tę książkę osobom, które zarządzają małymi czy wielkimi zespołami, jak i na pewno polecam tę książkę wszystkim H R-owcom, którzy chcą się dowiedzieć, jak zmieniać kulturę organizacyjną. Nie będzie to zadanie łatwe, ale dzięki tym wskazówkom, które są przekazane w tej książce, szybciej zrozumiesz, co można zmienić i w jakiej kolejności, po to, żeby ta organizacja, dla której pracujesz albo dla której chcesz pracować, była tą organizacją, w której po prostu czujesz się bezpiecznie. Bezpieczeństwo polega chociażby na tym, że kiedy piszesz maila, to nie musisz kopiować kilku innych osób. Ja tak robiłam, kiedy pracowałam w korporacjach, by zabezpieczyć się, by było wiadomo, kto podjął jaką decyzję i kiedy, żeby potem można było łatwo udowodnić, że nie, nie, to nie była moja wina, to ktoś inny podjął decyzję i ja tylko postąpiłam tak, jak mi nakazano. Jak wiesz, w biznesie trudno przewidzieć wszystkie sytuacje. Czasami są takie sytuacje, kiedy chcemy obsłużyć naszego klienta zewnętrznego i nie bardzo wiemy, co mamy zrobić. I w takich sytuacjach zazwyczaj liczy się szybkość podejmowanej decyzji, więc osoba, która ma za zadanie jak najlepiej wykonać swoje zadanie, a jednocześnie zadbać o to, żeby klient zewnętrzny był zadowolony, musi mieć w sobie też i taką swobodę właśnie podejmowania decyzji. Polecam Ci tę książkę, a jeżeli ją przeczytasz, to też będziesz chciał czy chciała dowiedzieć się więcej, a być może wdrożyć kilka z tych rozwiązań również w swojej organizacji.